Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie teraz na Robloxie. Popatrzcie, zmieniam sobie skina. No. I teraz po prostu o. No i widzowie, jedziemy z tym odcinkiem. Ten odcinek bardzo będzie długi, ale ten, ale normalnie nie, patrzcie, o, <laughs> Palion Hate, widzicie widzowie. Jeśli nie znacie youtubera Paliona, no to wejdź tam na kanał Palion Games albo na Palion. Obojętnie na jaki kanał, jak nie chcecie, to możecie oglądać albo to, albo Palion Hate y, jedna godzina. No i widzowie, ja to wrzucam na mój kanał Filip Bisaga. Jeśli nie wiecie, to y, aha, no nie, ach, no nie to, no i dobra, wywaliło, wyszedłem z gierki i zagramy sobie dzisiaj w, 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 w Brookhaven. I też pojawił się nowy update y, agencji. No i wiecie widzowie, bo ja se pozmieniałem. Widzicie? Wojan. Normalnie to ja się to nazywam teraz Wojan, no bo się przebrałem za Wojana, o. Tak. Znalazłem jego y, ciuszki, tutaj y, galotki jego znalazłem. T i normalnie jest, widzicie? Wojan. I normalnie, no i widzowie, biegniemy. Ups. Ja cię kręcę, to ten... No i widzowie, za niedługo kończymy ten odcinek, bo mi tablet zlatuje. Pojedziemy sobie metrem, będzie szybciej. Och, to... No i dobra. Do, do ptaka pojedziemy.
O, pyk, pyk, pyk. Ja nie mogę pokazywać twarzy, bo się to nie wyślę. No i widzowie, jak Nikolas to zobaczy, to będzie w szoku. No i biegniemy sobie, bo też wyślę y, odcinek, co ja nagrałem y, bardzo dawno temu, że normalnie, że to pewnie nic takiego. Normalnie. I potem zrobię tytuł tego, bo nie wiem, jak się robi te tytuły. I też nazwę inaczej swój kanał, yy, bo informuję, bo widzowie, potem nagramy inny film, bo widzowie, jak chcecie y, być ze mną tutaj y, w Robloxie, to wbijajcie na moją grupę z Robloxa, nazywa się y, chyba już Wojan, nie wiem na pewno, ale wiecie. Aha. Ściszone. Tak, czwórka. Och, to. No i teraz. Co jest? Za szybko. No widzowie. No niestety odcinek z Szymonem Jalą nie udał się, bo to nie można y, ze twarzą, ale youtuberzy, tak jak o Wojan i Palion, mogą wysyłać normalnie, bo ja nie mogę pokazywać twarzy, bo ten, bo teraz będzie odcinek bez, albo zinstalujcie se mnie y, Wojan chyba, albo Filip, nie wiem. Wow. Musimy uciekać, bo to są zombiaki. Nie wiem, czemu ja wybrałem tą grę, ale mnie to teraz nie obchodzi. No i widzowie, patrzcie. Tu się tak nazywam. Wojan. A potem Fifi B siedem siedem.
To jest zombiak chyba. Chyba zombiak. Nie da się go bić. Chyba tak. A zombiak. Pokazujemy się licznik. No to o ja cię. Chodź tu. Chodźcie tutaj zombiaczki. A masz. O, a masz. Aha. O, u, u, u. Dobra, wywaliłem go, uratowałem go nawet. Nawet tysiąc. Normalnie jestem bogaty. Mam robuxy w ogóle. A ten co? Ej, jaki bogacz. Będziemy go śledzić. Dobra. Czemu się robi taki kolorowy? N C P. I pamiętajcie, jakbyście chcieli w tą grę zabrać, to zombiaki się nazywają N C P. O, o, ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Mnie to chyba zaraz wywali. No chyba zaraz z konia zlecę. No chyba z konia zlecę. Zombiaki. No dobra. Będziemy tu sobie tak siedzieć. O kura, no to jest za dużo zombiaków. Nie stać. Nie stać mnie. Sorry. Jak będę miał osiemset robuxów, to na pewno to wezmę. Bo ja mam, y, nie wiem ile, czterdzieści ileś. Dobra, kończymy ten odcinek. Siemano, widzowie. Wyłączamy, dobra. Na razie.